Nie mogę tutaj spać, robię nowy kurwa rytm, robię rytm, żeby była nowa nuta. Ej, jak w ciebie wdeptuję, to wdeptuję z nowego buta. Mm. I idę po skrótach, ty idziesz dalej. Mm, ty masz banie najebane. I życie przejebane masz. Mama pomyliła twoje imienie z imieniem Łukasz. Mm. Dzisiaj znowu jest poranek, mama woła kurwa, ej, Łukasz, gdzie jest Franek? A Franek tutaj właśnie skończył rap. Ja pierdolę, dawaj schab, dawaj schab, o, i dawaj laki, ej, gdzie są moje ziemniaki? Mm. I to jest tak, na mikrofonie czuję przester, ej, a po ziemniakach ja chcę deser. Ja chcę deser, ale żeby była to cnotka, to jeszcze poproszę oprócz murzynka, niech będzie to szarlotka. Oj, przepraszam Twitch Administration, I didn't wanna tu urazić nikogo. Serio, to nie było mój destination. Dobra, nie, bo to będzie zszotowane, kurwa, nie, i później będzie, że snippet, ja pierdolę, ty. Bo ja nie jestem w formie, to bez roz... O kurwa, ale cringe.